Pani Marszałek, Panie Prezydencie, Wysoka Izbo. Parę dni temu moja 9-letnia córka Nadzieja wraca ze szkoły z wypiekami na twarzy i mówi: tatusiu, czy ja na pewno nie umrę na koronawirusa? Ja rozumiem, że hieny dziennikarskie szerzą panikę, bo z tego mają wierszówkę. Rozumiem, zapewniają oglądalność swoim stacjom telewizyjnym. Ale jakie prawo wy, posłowie, macie, żeby szerzyć panikę wśród ludzi? Że sobie tutaj opozycja mówi, że to ona wybroniła ludzi przed koronawirusem, przed strasznym koronawirusem, a tutaj rząd mówi, że to on broni, a opozycja nie broni. Szerzycie panikę, straszycie ludzi. Od czego mamy ministra zdrowia? W normalnym kraju sprawę załatwia minister zdrowia. Co ma zrobić Sejm, panie prezydencie? Pan tu zwołuje Sejm po to, żebyśmy uchwalili ustawę, co, że nie lubimy koronawirusa? W normalnym kraju minister zdrowia wstawia sobie tego koronawirusa na listę chorób zakaźnych i operuje na podstawie ustawy o chorobach zakaźnych. Nie trzeba żadnej specustawy na ten temat. Po prostu i zwyczajnie. Proszę państwa, żyjemy w czasach, kiedy zwołuje się tutaj Sejm, żeby była demagogia, żeby się lały potoki słów. Nie, proszę państwa, potrzebujemy czynów, a nie słów i potrzebujemy straszenia ludzi. Dziękuję za uwagę.